W dzisiejszej Ewangelii Jezus jest ukazany bardzo ludzko, jako człowiek. E, ja tak to widzę. Powołuje się na swój ludzki rodowód. Mówi te słowa: i mnie znacie i wiecie, skąd jestem. E, dodatkowo zachowuje się też tak bardzo ludzko e, w obliczu niebezpieczeństwa, kiedy wie, że w Judei będą chcieli go zabić. E, nie idzie tam, tylko wybiera inną drogę, unika tego miejsca. Jest to zachowanie bardzo ludzkie. To mnie też zastanawia, że w zasadzie jako Bóg moglibyśmy się spodziewać, że w jakiś nadnaturalny sposób uniknie tego pojmania i zabicia przez Żydów, a on po prostu wybiera taki ludzki sposób, po prostu się nie zjawia w tym miejscu, idzie inną drogą. No i to mi się też podoba, że wszyscy możemy się utożsamić tutaj z Jezusem. Każdy z nas w życiu doświadcza jakichś lęków. Wszyscy unikamy pewnych rzeczy, pewnych osób czasami. Nie idziemy w różne miejsca. Chowamy się. Jezus dzisiaj też tak się chowa, nie idzie w miejsce, gdzie czeka go śmierć. A kiedy idzie na święto namiotów, jest napisane, że robi to w ukryciu. I to mnie też tak ujmuje, że nawet Jezus nie w każdej sytuacji zachowuje się jak taki mocarz i idzie po prostu w miejsce, gdzie chcą go zabić, tylko czasem się chowa i unika. I to jest też takie ludzkie, jednocześnie mimo tego, że jest Bogiem. Także tak, tyle ode mnie. Dziękuję.